Yy, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczniemy się penetrowaniem jaskini. Jak widzicie, zebrałem sobie troszeczkę jedzenia, zrobiłem parę rzeczy. No i zaczniemy naszą wyprawę. Łohohoho. Więc idziemy. Spenetrujemy tę jaskinię, którą tam wcześniej zbadałem. O, czekajcie jeszcze, ustawimy na hardcora. Nie ma łatwizny, trzeba grać aż do bólu. To tu było tak. Pewnie pamiętacie tą jaskinię. I tutaj pod waszą nieobecność pozwoliłem sobie już zrobić małe schody i mniej więcej wiem co, gdzie i jak. Sobie, o, węgiel, węgiel, wągiel, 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 przyda się, przyda się, przyda się. Wągiel, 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 przyda się, przyda się, przyda się. Ja, pięknie. Jeżeli nie wiecie, to właśnie sparodiowałem Meszpiera. Tak, zaraził mnie on tą wypowiedzią. Za długo z nim przebywam. Co tu jeszcze mamy? O, żelazo. Dawno tutaj nie byłem, nie pamiętam już gdzie co. Tą jaskinię zbadałem, ale już tam na dole jest jakaś. Ale zostawiłem ją dla filmiku, więc tam nie wchodziłem. Tam jest wszystko pozostawione. Tutaj mniej więcej wiem co gdzie jest. Pyk, pyk, pyk. Wszystko. Idziemy, idziemy. Teraz tam. Chwila. Tu chyba. Mm. Tak. O, o. Tylko nie lagi, nie w takich momentach.
Dobra, czysto. Jedziemy. <clears throat> Ciekawe, ile materiałów znajdę w tej jaskini. Cyk, cyk, cyk. No, jak będzie tak dużo węgla cały czas, to mi się będzie to podobać, bo węgiel się nam przyda do zrobienia pochodni. <clears throat> Czasami do przetapiania różnych rzeczy. Chociaż wolę przetapiać drewno, bo drewno szybciej się znajduje niż węgiel. I węgiel jest moim zdaniem bardziej potrzebnym materiałem niż żeby nim przetapiać. Ja polecam wam przetapianie drewnem. Moim zdaniem się to bardziej opłaca. Nie wiem, jak wy uważacie. O, chciałem was zaprosić na nowe forum o Minecrafcie. Nosi ono nazwę Chata Górnika. Jeżeli znacie już to forum, to pewnie, jak, jak pewnie wiecie, ono połączyło się z CraftSite'em, ale teraz wróciło do swoich dawnych korzeni. Po incydencie z NoBuilderem, ale to już wiecie. O, słyszę zombie. Giń. Yeah. Boję się, kurczę. Nie lubię takich jaskiń, jak idę pod górkę i, no ten, i nagle ła, creeper! Tak spada. No nie mówcie, że tu nic nie ma. Nie. O. W ten sposób. Piórka. Wow. Nieźle.
Hmm. A jeszcze taką ciekawostkę wam powiem. Jeżeli sądzicie, na przykład widzicie jakieś drzewo w połowie ucięte, jakąś wykopaną kopalnię w nienaturalny sposób, tak właśnie zdaje, że nie jest w naturalny sposób wykopana, to to nie jest Herobrine. Herobrine to jest zwykła plotka wymyślona przez jakieś, nie wiem, dzieci, jeżeli mogę tak ująć. Herobrine nie istnieje. To wszystko jest wina generatora mapy. To on jest temu winien. To nie Herobrine. Zostawcie go w spokoju. Nie oskarżajcie go, bo się zemści. Nie no, żartuję. Nie istnieje. On nie istnieje. O, jak pięknie, złoto. Chyba za głośno zacząłem mówić do tego mikrofonu. O, zombie, zombie, zombie. Wow. Nie, tylko nie to. Słyszałem szkieleta. Jakie to wielkie. Oh my godness. Kurczę, nienawidzę tak nagrywać. Bez limitu, szybko filmik leci. W ogóle, za wolno, za... Znaczy za szybko sobie, za szybko. To wszystko. Co tam jest? Co tam jest? Boję się. O, pająk. No, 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 wspinaj się, wspinaj. A! Trafił mnie zboczeniec. Nie, ja stąd wychodzę, boję się, boję się, mama!
Nie wiem. Może potem za kulisami odcinka spen- A! Widzieliście to? Oh my god. Jak on to zrobił? Aha. I <laughs> stał obok niej i mnie nie atakował. Spadaj, łucznik. Nie, ja stąd wychodzę, ludzie. Ja się boję. Ja nie ja nie wiem, ja nie wiem, jak on to zrobił. Pewnie wypadł z tamtej dziury. Ale on stał i nic nie robił mi. Uff, na szczęście. Nie taki głupi. Dobra. Za dużo rzeczy nie zebraliśmy. Ale to za kulisami spenetruję tę jaskinię już sobie. Żeby nie było. Więc teraz idziemy do domu. Więc nie idziemy do domu. Aha. Dobra, to może już się teraz z wami pożegnam. Pójdę so, so, zaraz przetopić mm, żelaza trochę, co zebrałem. Siedem. Yeah. I pójdę spenetrować tę jaskinię już poza od nagrywaniem. A w następnym odcinku, jeżeli starczy mi materiałów, to będę miał wystarczająco dużo materiałów, zajmiemy się pewną ciekawą rzeczą. <clears throat> Albo inną ciekawszą rzeczą, co będzie bardziej ciekawsza i bardziej nudniejsza. <laughs> Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie. No i polecajcie mój profil przyjaciołom, znajomym. I do zobaczenia w następnym odcinku Kwadratowego Życia.